Otwieram rozprawę przed Najwyższym Trybunałem Narodowym przeciwko Wojciechowi J. i Czesławowi K. Proszę Straż Marszową, aby wprowadziła oskarżonych.
Powiesić! Na drzewo! Powiesić, kurwę!
Proszę o spokój na sali sądowej, proszę o spokój.
Ki kurwa spokój, jak tam takie kurwy!
Oskarżeni stawili się, widzę, bez obrońców. Z tego co wiem, nikt nie chciał ich bronić. Zdecydowali się bronić sami. Tak więc odczytam teraz akt oskarżenia. Oskarżony Wojciech J. Oskarżony jest o to, że w okresie lat 1943-89, działając w interesie obcego mocarstwa Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich, dążył do pozbawienia niepodległego bytu państwowego Rzeczpospolitej Polskiej poprzez działalność wywiadowczą na rzecz obcego wywiadu. O to, że wykonywał zadania zlecone mu przez wyżej wymienione państwo godzące w niepodległy byt państwowy Rzeczpospolitej Polskiej. O to, że pełniąc funkcję ministra obrony narodowej wydał w grudniu roku 1970 oddziałom wojskowym rozkaz użycia broni przeciwko strajkującym robotnikom w Gdyni, Gdańsku i Szczecinie, w wyniku czego śmierć poniosło około 45 osób. O to, że w roku 1981, pełniąc funkcję prezesa Rady Ministrów PRL, przygotował nielegalne wprowadzenie na terenie Polski stanu wojennego, stając 13 grudnia 1981 roku na czele Związku Przestępczego o charakterze zbrojnym pod nazwą Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. I w wyniku wyżej wymienionych działań śmierć poniosło ponad 100 osób, a nielegalnie pozbawionych wolności zostało około 11 tysięcy. O to, że pełniąc w latach 1989-1990 urząd prezydenta PRL, podjął działania w celu uniknięcia odpowiedzialności karnej za wyżej wymienione czyny, które z przyczyn politycznych nie mogły być w latach 1945-89 ścigane. To wykaże rozprawa. Oskarżony Czesław K. z kolei oskarżony jest o to, że działając w bezpośrednim zamiarze pozbawienia niepodległego bytu państwowego Rzeczpospolitej Polskiej w latach 1945-54 służył w informacji wojskowej, gdzie wykonywał polecenia obcego państwa Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich, bezprawnie szykanował, doprowadzał do niezgodnego z prawem ścigania żołnierzy Wojska Polskiego, byłych żołnierzy Armii Krajowej i Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie.
O to, że w 1981 roku brał udział w związku przestępczym o charakterze zbrojnym o nazwie Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, mającym na celu bezprawne wprowadzenie stanu wojennego na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. O to, że pełniąc w latach 1981-1990 urząd ministra spraw wewnętrznych. A. Wydawał polecenia użycia broni palnej do pacyfikacji protestów społecznych, w wyniku czego śmierć poniosło 9 górników z kopalni Wujek w Katowicach oraz kilka osób w innych częściach kraju. B. O to, że zlecał podległym sobie służbom Milicji Obywatelskiej i Służbie Bezpieczeństwa zabójstwa m.in. księdza Jerzego Popiełuszki, księdza Stefana Niedzielaka, księdza Sylwestra Zycha, księdza Stanisława Suchowolca i innych osób. O to, że niszczył dowody wyżej wymienionych zabójstw dokonanych przez podległych mu funkcjonariuszy MO i SB. O to, że na jego polecenie w latach 1989-90 dokonano zniszczenia dowodów rzeczowych w postaci akt operacyjnych i innych dokumentów zgromadzonych w archiwach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Czy oskarżeni przyznają się do winy?
Nie.
Czy oskarżeni będą zeznawać, mają coś do powiedzenia na swoją obronę?
Nie. Nie mam nic.
Materiał dowodowy został dostarczony wcześniej do sądu, został on wnikliwie przestudiowany. Ponieważ oskarżeni nie mają nic do dodania, dlatego zamykam przewód sądowy. Będzie ogłoszony wyrok. Wyrok w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej. Najwyższy Trybunał Narodowy po rozpoznaniu w dniu 13 grudnia 2013 roku na posiedzeniu w Łodzi sprawy Wojciecha J. i Czesława K. uznaje Wojciecha J. za winnego wszystkich zarzucanych mu czynów i wymierza mu jako karę łączną karę śmierci przez powieszenie, degradację do stopnia szeregowca oraz pozbawienie praw publicznych i obywatelskich praw honorowych na zawsze. Czesława K.
Będą wisieć komuniści, a na drzewach zamiast liści będą wisieć
Czesława K. Najwyższy Trybunał Narodowy uznaje za winnego wszystkich zarzucanych mu czynów i wymierza mu jako karę łączną karę śmierci przez powieszenie, degradację do stopnia szeregowca oraz pozbawienie praw publicznych i obywatelskich praw honorowych na zawsze. Zamykam rozprawę. Proszę wyprowadzić oskarżonych. Wyrok będzie wykonany po zatwierdzeniu przez odnośne władze. Dziękuję, zamykam rozprawę.
Dziękujemy za wystąpienie sądowe. Ja przypominam, że nie są to prawdziwe postacie, także proszę ich nie pacyfikować tam za rogiem, ani nie wieszać na drzewach. Są to nasi działacze.